Witam serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony MaćkoGospodarz. No i co dzisiaj będziemy robić? Wczoraj w nocy byłem już pozagarniać kilka bruzd. Byłem kartoflisko przekultywatorować, bo dziki nam poryły. No niestety ten kultywator jest stanowczo za mały do niego. No ale to tam, no i niestety rozstaw ramion jest kiczowaty. Muszę ten prawy klin, który jest, szybko zdjąć, bo niestety, ale ciągnik trochę ściąga na bok przez ten klin, bo tak ramiona nie pasują. Tutaj sobie zbudowałem właśnie o takie odciągi, jak widać. Chciałem to nagrać na odcinku, ale niestety no zabrakło mi jak zwykle czasu na zabranie kamery. Mamy zamontowany dolny zaczep. Jest jaki jest, jest tam dolna listwa jest krótka, tak zwanego hitcha, ale tutaj warsztat Chodkowo podarował mi właśnie oto ten zaczep, także zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby go tylko zamontować. <clears throat> No i co to dalej mogę powiedzieć? Obciążniki są tutaj pomalowane w takim kolorze i zaczep też. Oczywiście zrobiłem to zaraz na drugi dzień. No i co wam mogę powiedzieć? Dużo osób zauważyło, że zmieniłem właśnie tutaj o te dwa filtry z bąka na wymienne. Myślałem, że się zaskoczę i będzie większe ciśnienie, a jednak ciśnienie jest to samo, czyli po prostu bąk był dobry. No i te wasze diagnozy, że bąk jest ciulowy, że trzeba podstawę od razu zakładać. No i co? No i co? Wydałem 300 zł na podstawę, a ciśnienie dalej jest to samo. Także no nie wiem, naprawdę. Czasem to pomaga, czasem nie. Oczywiście to jest prawda, że pomaga nieraz. Zależy, jaki jest przypadek, u mnie jednak. No co, no zobaczymy, później zrobimy mu jakiś tam remont, czy wiem, że wypiszecie, bo niebieski dym, bo to, bo tamto, że to trzeba zrobić. Słuchajcie, ja wiem, że to trzeba zrobić. Ale teraz nie ma na to czasu. Porobię w polu i wtedy będę to robił, o tym myślę. Także bierzcie sobie to pod uwagę. A druga rzecz, zrób remont, zrób remont. Dobra, ja remont zrobię, ale niech ktoś wyłoży na to pieniądze. To jest może druga kwestia, co? Tu wam jeszcze szybko pokażę. O, tutaj żółta 60 czeka. Siejemy kainit. Dzisiaj tata rozsiewa. Ja mu tutaj uniosłem, żeby się nie męczył, no bo jak wiecie, no tata mój swoje lata ma, nie ma też nie wiadomo jakiego super zdrowia, dlatego no trzeba też o niego dbać i trochę mu pomóc, żeby miał lżej, tak? No. No i to by było na tyle, widzimy się na polu.
No więc tak. Jedziemy. Prawa dźwignia dwójka, lewa dźwignia dwójka. Tak zwana dwójka szosowa. Tutaj sobie spokojnie zagarniamy te bruzdy. 1800 obrotów mu dajemy. Wy twierdzicie, że to katowanie, no nie wiem, trudno. Mój ciągnik, moje paliwo, także się tym nie przejmujcie. Powiem wam, że ja wolę te 1800 obrotów trzymać i pod każdą górę ciągnikiem podjechać, a nie, że będę miał 1400, 1300 obrotów trzymać i pod górę biegów szukać. Bo to już jest, to są już za niskie obroty na zmianę biegu. A tak sobie o, na żółwika przełączę i jadę i nie ma problemu. No ale jak widać, wy ludzie lubicie problem, lubicie gadać, no. Takie oto mamy pola, to jest taki jedyne pole, moje najkrótsze pole to jest, tu jest jedyny klin. Na żadnym polu nie mam klina, tylko tu jest. <clears throat> Taki mały kawałek. Także tata sobie 60 będzie tutaj orał. Ja już tu dużym nie będę jeździł. Niech tata sobie jeździ, a co tam? Po to to jest, żeby to wykorzystać. Jak widać, kultywator też sobie fajnie daje radę. <clears throat> Tutaj jest po prawej stronie żyto, no niestety nie rozpieszcza nas to żyto. Tutaj nie wiem, jeszcze zobaczymy tu za tym lasem potem. Podejrzewam, gdzieś około hektara będzie do likwidacji. No zobaczymy, no mówi się trudno, no.
Niestety koszta, no ale zima w tym roku była zupełnie inna, nie? Także to też trzeba wziąć pod uwagę. Oś ty, malutki. Zobaczcie, tu jeszcze śnieg leży. No i co? Jesteśmy na tym najdłuższym polu. To jest taka fajna, piękna pustynia. Można od razu do betoniarki piasek ładować. No niestety nasze ziemie nas nie rozpieszczają. Robimy na tym, co mamy.
Pole jest o długości 1200 metrów. Powiem wam szczerze, no 60 jak to orałem, to idzie tutaj naprawdę zasnąć. Ziemia jest jaka jest, no. Wiadomo. Nigdy nie można mieć wszystkiego, tak? A wam za chwilę pokażę, tam jest taka największa górka. No i jesteśmy w najwyższym punkcie tego pola. Zaraz wam pokażę coś, wyjdziemy z kabiny. Znaczy się ja wyjdę z kabiny. I wam zaraz pokażę, jak to tu nasz teren piękny wygląda. Tak tutaj wygląda. Zobaczcie sobie, jakie tu są piękne góry. I wy mi mówicie, że 1500 obrotów trzymać pod tą górę. Kurde, jo. 1500. 1500 to on tu już na dole pod górę nie może, kurde, się sam uciągnąć, a co dopiero z maszyną, także... Jesteśmy na drugim końcu pola. Jedziemy ostatni raz, zobaczcie, tu jest jeszcze śnieg. Tu jest kamień na kamieniu, ja pierdzielę. Hehe, kurde. Uprawa wiosenno-zimowa. <laughs> To jest lekko mokrawo.
A! Uwielbiam ten dźwięk! Zobaczcie, jaka tu jest ziemia, aż czerwona! <laughs> Zimno leci! Teraz jeszcze nie za ciekawe temperatury są. No zobaczymy, co to będzie. To jest nasza największa... Ale będzie, ale ty go katujesz! Ale ty go katujesz! A co mi tam? Nikt go nie katuje! Jak to jeden powiedział, majster dwuja i gazu od chuja! Musisz! Także tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Ktoś powie, ale ty Maciek zarośnięty. Trudno się mówi. Moja broda, moje życie, moja sprawa. Grunt, żebym ja się dobrze czuł, pamiętajcie o tym. Trzymajcie się i do zobaczenia do następnego odcinka.